Hejka wszystkim, witam Was bardzo, to bardzo serdecznie w moim dzisiejszym filmie. W tym filmie przychodzę do Was z oceną kolekcji. Ogólnie ocena wleciała wczoraj dla Momio Fashion, dzisiaj wleciała ona tak normalnie. Ja już ją sobie obczajałam. No i powiem Wam tak, jestem trochę załamana, bo mam siedemdziesiąt cztery szafiry, a jak sami dobrze wiecie, my zawsze mieliśmy około osiemdziesiąt trzy. Zaniedbałam bardzo oglądanie reklam, a podobają mi się włosy, więc dzisiaj na pewno kupię jedną parę, ale zastanawiam się nad jeszcze jedną albo dwoma, więc zaraz Wam to pokażę. <clears throat> No ale miałam trzydzieści osiem tysięcy coś, albo trzydzieści siedem tysięcy coś diamentów i oglądałam, nie, nie oglądałam, grałam sobie w jajko i zebrałam trochę diamentów, <clears throat> więc jestem z siebie dumna. Więc my idziemy. Ogólnie powiem tak, kolekcja jest wręcz, że piękna, bardzo mi się podoba. Mamy tutaj taką sukienkę, akurat ta sukienka mi się zbytnio nie podoba, a taka sukienka była kiedyś bardzo podobna w paczce za osiemdziesiąt pięć złotych, tylko że chyba w innym kolorze. To jest ładne, więc to kupię. I tutaj do tego taka biała bluzka i popatrzcie, jak to ładnie wygląda jeszcze jak się to nałoży na to. No po prostu śliczne, więc te dwie rzeczy kupuję. Spodnie mamy takie, akurat spodnie mi się nie podobają. Następnie mamy takie oto buty, mi to się nie podoba i tego nie biorę. Następnie mamy czapki. Czapki mamy takie i takie, mi to zbytnio też nie podeszło, więc tego nie biorę. Potem z akcesorii mamy coś takiego i to. To mi się podoba, więc to biorę od razu. Następnie makijaż mamy taki, również mi się bardzo podoba, więc go kupuję. Z kolczyków mamy coś takiego, coś takiego, to mi się podoba i kupię. I moi drodzy, mamy elfie uszy. E, teraz jest bardzo fajnie, bo są w różnej jakby kolorystyce, będą pasować do ró-, większej ilości skór. Mamy takie, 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 takie i takie najciemniejsze. Ja osobiście sobie kupię tylko chyba ten najjaśniejsze. Takie zwykłe, te takie, wiecie, najbardziej uszy elfa, jakie były po prostu chciane przez innych. Mam je, ale nie na tym koncie. Ale te sobie kupię, bo serio są bardzo ładne. No i naprawdę fajnie, że jest tyle kolorów, a nie, że jest tylko jeden. Następnie z tatuaży mamy coś takiego. Piękne, kupuję. To też mi się bardzo podoba, więc kupuję. Jak sami widzicie, moje diamenty już spadły. I z soczewek mamy takie, takie i takie. Ja sobie kupię te, bo są nawet spoko, są za diamenty, więc je mogę kupić. A teraz przejdziemy do włosów. Jak sami widzicie, patrzcie, ile mamy rodzajów włosów. Mamy takie. Te włosy mi się właśnie podobają, ale szkoda, że to nie jest osobno w czapce. Bo gdyby było same takie włosy, to raczej bym je kupiła, ale teraz nie jestem co do nich przekonana i wydaje mi się, że jest na tyle są jakby małe, że mogły być po prostu za jeden szafir. Potem mamy takie za diamenty. Te włosy mi się totalnie nie podobają, totalnie nie mój klimat, nie mój gust, więc ich na pewno nie kupię. I mamy takie włosy. One mi się bardzo podobają i właśnie z rana się tak zastanawiam, kurde, jakie by tutaj włosy sobie kupić.
No i wiecie, te, bo nie chciałam zajść z brązem, więc te z automatu tak odpadły. No i miałam te i te, ale teraz już nam kurde, niebieski i czarny, bardzo fajne połączenie, więc uznałam, że kupię te. I ostatnimi włosami to są takie. Są one takie ciemne, brązowe i takie właśnie jasny blond. Zastanawiam się nad tym. Jeszcze sama nie wiem, czy je kupię. Zastanowię się, jeżeli się na nie skuszę, to na pewno je kupię pod koniec kolekcji. A na razie my wracamy do mojej garderoby. Zakupiłam tyle rzeczy. Jest to naprawdę bardzo ładna kolekcja i sporo jest tych rzeczy, naprawdę. Mamy jedną sukienkę, jedną bluzkę, jedną parę włosów, jedną parę tych akcesorii, jeden makijaż, dwie pary kolczyków, em, dwie pary tatuaży i jedną parę soczewek. My teraz zrobimy look i przeniesiemy się potem jeszcze na męskie konto, ponieważ tam jestem ciekawa, jak ta kolekcja wygląda. E, nie użyję niestety tych włosów, bo chciałabym użyć em, tego, chciałabym jeszcze użyć tego, a to tak zbytnio do tych niebieskich włosów może mi nie pasować. Więc yy, darujemy sobie. Tutaj użyję albo tego, albo tego. Zobaczę, co mi będzie bardziej pasować. Okulary nie wiem. Kolczyki. No niestety nie, bo mi tutaj na ucho nie pasują. Więc nie wiem, czy jakieś znajdę. Jeżeli słyszycie, to, to bardzo was przepraszam. Takie szumy. Mam takie soczewki, ale myślałam nad tymi. Choć sama jeszcze nie jestem. No jeżeli słuchajcie te szumy, to bardzo was przepraszam, ale moja świnka morska akurat je siano i trzepie paśnikiem normalnie. <clears throat> Więc albo te jakbym wzięła. No nie wiem, jeszcze sama nie wiem. Dobra, na pewno wezmę szminkę. Albo te. Nie, wezmę szminkę. Dobra, ja do was wrócę, jak skończę ten look, bo myślę, że trochę mi się na nim zejdzie. Okej, moi drodzy, więc tak oto właśnie prezentuje się końcowy look. Według mnie wyszedł ogromnie fajnie, bardzo mi się podoba. E, jedyne, co jeszcze teraz zauważyłam, to że ten kolczyk jest, o, źle ubrany, ale już jest git. Naprawdę, no po prostu look według mnie jest śliczny, mega ładny, piękny. Zapomniałam tutaj czegoś dodać, więc już to dodajemy. Tylko, o, nie wiem, co mi się tu bardziej podoba. Powiedzmy, że to białe. Albo bez tego. Sama jeszcze nie wiem. Dajcie znać, czy bardziej wam się podoba z tymi plamkami, czy bez tych plamek. Według mnie tak czy siak jest bardzo ładnie. Mega mi się podoba. I teraz zrobię cięcie i widzimy się na męskim koncie. Ok, więc ja już jestem na męskim koncie. Tutaj mamy taką bluzkę. Ona jest bardzo praktycznie taka sama jak na damskim, ale tutaj do męskiego mi to nie pasuje. Spodnie mi się nie podobają, da, tak czy siak, tak samo jak i buty. E, czapki tak samo. Włosy. Tutaj mamy to samo. To mi się ogólnie tak czy siak nie podoba.
Śmiesznie to wygląda. A tamtych w ogóle ostatnich włosów nie ma, więc tutaj zbytnio na męskim e, to wezmę. No wiadomo, że sukienek nie wezmę. Wezmę sobie też ten makijaż z pierścionków, e, czy w sensie z kolczyków. Na pewno wezmę sobie te uszy. Tego raczej tutaj brać nie będę. Stąd myślę, że sobie też to wezmę. Ale tutaj chyba sobie po prostu odpuszczę soczewki. Okej. Takie rzeczy zakupiliśmy, to jest z starej kolekcji. No i co? Spodnie nie zmieniamy. To w sumie mogę dodać, bo stąd mam poświaty, więc zamienimy sobie teraz. E, wezmę, zobaczę, co tutaj jeszcze mamy. Makijaż. Mi ten makijaż się bardzo podoba i mi odpowiada. Wezmę też te uszy, choć tutaj nie wiem, czy one mi pasują, czy mi nie pasują, ale wezmę, co mi tam. No i tak się będzie tutaj on prezentował. Ten, ten look po prostu na tym męskim koncie on jest tylko raz za jakiś czas poprawiany, zmieniany, a tak to jest <laughs> okej. Ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Kolekcja jest naprawdę świetna. Kolekcję wykonali Momio designerzy. No i naprawdę mega szacun. Po prostu sztos kolekcja. Ja wam dziękuję za ten film, mam nadzieję, że wam look się podobał i tak samo film. Zostawcie łapkę w górę, o tym nie zapomnijcie, ja będę się z wami żegnać. To by było na tyle. Cześć i pa pa!